Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Arkadiusz Tańcula, witaj ponownie.
Dzień dobry, siemanko, oficjalnie teraz, cześć. No i co? I to walka z wiatrakami, mój drogi, chyba ta twoja walka z tymi. Tu cały czas nie walczysz.
Znaczy powiedziałem, ja nie walczę, ja nie walczę. Nie, absolutnie.
To nie jest walka? No nie wiem, no.
Pokazywanie prawdy i to ludzie już sami, wiesz, oceniają, jak to wygląda.
Wiesz, tutaj już cokolwiek już nie pokazał, już wizerunku bardziej nie zepsujesz i widzisz, to nie zmienia faktu, że ludzie chcą oglądać jego walki. Po prostu ja już przestałem też walczyć z tymi wiatrakami razem z moim wiernym giermkiem Sancho Panchą, Tomkiem, szalonym reporterem.
Kolejne kontrakty dostaję.
Przestaliśmy już z tym walczyć, no już chuj. Walczyliśmy, nie o taką Polskę walczyliśmy, tak naprawdę kontrakt z Fame'em Tomek stracił przez niego, przyszedł do High League'u, podpisał kontrakt z High League'iem, kurwa, ten też tu jest. No chłopie, no nie wiem, nasze losy, po prostu wszechświat chyba chce, żebyśmy gdzieś koło siebie byli, jeszcze będą się bić na tej samej gali, więc wiesz, szatnie, konferencje, kurwa, wszystko znowu i znowu to przecież, wiesz, no to trudno, ja zostawiam Tomka, będzie sobie sam jeździł i mi się nie chce chyba tego już wszystkiego, chociaż na razie spoko, ma teraz swoje zajęcie, ma Najmana, w ogóle to powinien mi podziękować, bo to ja go wprowadziłem do tego świata, ale niech sobie działa, niech sobie działa, chuj, to już mam.
Składasz broń?
Tak, ja już złożyłem, ja już dawno złożyłem. Już to, co wtedy tego pasuta zaatakowałem niepotrzebnie, zdałem sobie sprawę, że sam nie wygrasz tej walki, wiesz, walka z wiatrakami. Ludzie chcą go oglądać, więc macie co chcecie.
Pytanie pułapka, komu będziesz kibicował w tej walce? Muran czy Marcin Najman?
Wiesz, tutaj bije się dwóch antybohaterów, nie?
No dlatego mówię pytanie pułapka.
To tak jakby się Joker z Pingwinem bił.
Jakby się bił Tusk z Kaczyńskim.
No to nie do końca, bo kurde, kiedyś tam bardziej byłem bliżej PO. Nie wiem jak to teraz.
No chodzi mi, jakby cała Polska, wiesz, miała wybrać.
A, tak, no, kurwa, inaczej. Według mnie lepiej by było dla polskich free fightów, gdyby Najman to wygrał. No bo jeżeli już przegrałeś z Najmanem, to już nie masz czego tu szukać naprawdę. No bo kurwa, no nie ukrywajmy. Przegrać z Najmanem, to już potem co ci zostaje? Olejnik, bez jaj. Więc Najman...
Ale nie wygrał.
Właśnie, no to chłopie tym bardziej.
Lasik chyba.
No to Lasik na przykład zostaje. No właśnie, no i wiesz, to... Najman ma szansę naprawdę, według mnie, postawić kropkę nad i i skończyć Marcina Najmana we Freak Fightach.
Jacka. Ale dobrze, ale myślisz, że faktycznie Marcin ma szansę wygrać tę walkę?
Jacka Murańskiego we Freak Fightach. Słuchaj, no sportowo nie ukrywajmy, stary, wiesz, to kurde, bo to on teraz od dłuższego czasu, jak my go obserwujemy w tych nowych Freak Fightach, odpuszcza po prostu, bo on, widać, on to wszystko robi z głową, on sobie chce jak najmniejszy uszczerbek na zdrowiu, zarobić pieniążki, kontrowersja jest, jest.
No odpuszcza. I to widać, że odpuszcza. To nie jest takie coś, że on przegrywa, tylko naprawdę odpuszcza, tak.
Zjadą z nim jak z kurwą, ale o nim mówią, kolejne walki dostaje, dostaje. Po ostatnim Wotore ja byłem mega zniesmaczony, mega mi się to nie podobało, bo ten cios był tak lekki, że to niemożliwe, żeby go zachwiało.
Wszyscy to byli chyba.
No ale dobra, mam nadzieję, że teraz, ostatni raz naprawdę Marcin Najman weźmie się, będzie trenował jak Rocky, puści sobie tę muzyczkę, gdzieś nam może naprawdę ta wewnętrzna niechęć, ta nienawiść taka prawdziwa,
No to jest prawdziwy konflikt.
no chyba tak, tak się wydaje, wyzwoli te pokłady energii, z tego to podobno też tam walczą o ojcostwo też Mateusza, więc zobaczymy, który będzie chciał bardziej to wygrać.
Tak się wydaje.
Dobra, mam pytanie teraz, jeśli chodzi o Nitrozyniaka i ten duży przypadek, jeśli chodzi o to, co powiedział ostatnio Jacek Murański, że skończy Nitra, no i ten jakby szczęśliwie dla Jacka ułożyło się to tak, że Nitro w tym czasie dostał bana.
I może teraz sobie to przypisywać, nie? Wiesz, no sukces ma wielu ojców, porażka jest sierotą, ale wiesz, no wykop już od dawna się sadził na Nitra, już powstawały te filmiki, to po prostu wszystko się tak złożyło do kupy. Maja Staśko też się chwali, że to ona do tego przyłożyła rękę. Myślę, że każdy trochę przyłożył tą rękę, ale to po prostu jakiś zbiór niefartownych sytuacji i rzeczy, no.
Ja myślisz, że Jacek ma wtyki w prokuraturze wrocławskiej?
No jakbym miał, to by to w ogóle jego wiesz, jak gangus, wtyki w prokuratorze, kurde, ja nie wiem, to jest dziwny człowiek w ogóle. On może mieć wszędzie wtyki tak naprawdę, a może on sobie to wymyśli wszystko, a może on w ogóle ma tak, że on rzeczywiście tak w to wszystko wierzy, siła przyciągania tak działa, że to wszystko się staje prawdą. On wymyśla bajki, a one się stają prawdą.
Tę Legię Cudzoziemską wierzę chyba całym sercem.
No ale ile ludzi wierzyło w to? Mnóstwo ludzi wierzyło. Dalej niektórzy wierzą, co nie wierzą?
No to właśnie to jest dla mnie najbardziej...
Ludzie...
Ostatnio jak robiłem live'a, to właśnie ludzie pytają, a czy kiedy dopchasz tą sprawę z Legią Cudzoziemską do końca? Ja mówię, kurczę, ale dajcie mi jedną przesłankę, która mówi, że on w tej Legii Cudzoziemskiej był, to ja to zrobię, ja pójdę naprawdę i to obalę te mity.
No właśnie, ale co, ale jakby to iść, to trzeba iść do jakiegoś, to iść do Legii, zapytać, czy ktoś tego nie mogłem powiedzieć, bo są poufne dane.
Tylko dajcie mi jakiś jeden powód.
Kurde, no nie wiem, jak to zweryfikować, jeszcze wiesz, tu nie ma co weryfikować, to wiadomo, że to jest bajka, no kurwa, ale...
Znaczy wiesz co, ale nie, no właśnie, ale nawet nie poufne, no bo jest jakieś stowarzyszenie w Polsce Legii Cudzoziemskiej, takich ludzi, którzy są już, wiesz, po służbie, gdzieś tam spotykają się i tak dalej.
I... No ale to było na TikToku, już tam nie jeden go mówił, że to nie ma czegoś takiego, podaj swój numer, podaj swój numer, jakieś takie rzeczy, nie?
No nie, no tak.
Nie wiem, no kurwa, to jest... Jacek Murański to jest... Kurwa, nie wiem, jak to nazwać, to w ogóle to nie jest, to jest kurwa... Stan umysłu, to nie jest w ogóle Legia Żeńska, tak, widzisz.
No Legia Pozaziemska. Faktycznie, w to jestem w stanie uwierzyć, naprawdę.
I ludzie chcą to oglądać, widzisz, no to jest tak atrakcyjne, to jest tak egzotyczne, to jest tak kurwa nieprawdopodobne, to jest kurwa...
Bo to jest podobna emocja, jak na przykład kogoś kochają i lubią go oglądać w oktagonie, jak go nienawidzą, to też go lubią oglądać i to jest tak samo mocna emocja.
No, ale widzisz, Najman na tym jechał bardzo długo, ale teraz zobacz sobie, teraz jest dwóch czarnych bohaterów właśnie i komu tu kibicować, kurwa, komuś trzeba.
No. Komuś trzeba. Znaczy komuś może nie trzeba, ale no komuś ludzie będą musieli.
Kurwa, wiesz, zawsze wszyscy wychodzili, przychodzili na walki Najmana po to, żeby dostał pierdol i nigdy ich nie zawodził.
Żeby dostał... A teraz?
Oni, kurwa, warto było wydać te pieniądze było.
To jest trap, to jest pułapka, to jest pułapka.
A teraz jest naprawdę pułapka, tak. Nie wiadomo, co dalej.
Ale ludzie chyba jak zaprezentowali ich, no to jednak gwizdy były w stronę Jacka.
W ogóle tam, kurde, no ciekawe, zobaczymy, jak internet w ogóle na to wszystko zareaguje.
No dobra, a ty odpowiedziałeś, nie, ty odpowiedziałeś, że lepiej jakby Marcina nie wygrał.
Lepiej byłoby, bo według mnie, jeżeli już by przegrał z Najmanem, kurde, może być ciężko, no ale to już jest koniec, no już z kim, no już bez jaj.
To już koniec.
Kurwa, no nie, no ale wiesz, no co freak fighty, ja już raz opowiadałem się w imieniu wszystkich z środowiska freak fightów, okazało się, że nieprawda, że to takie zdanie, ludzie mają inne zdanie, ludzie chcą ich oglądać, pomimo tego, że hashtag press z Muranami, ble, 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 ludzie chcą ich oglądać, nie ma co z tym walczyć, chcą oglądać, jest popyt, jest podaż.
Prezes.
Jeżeli nie poda tego High League, to podałaby to jakaś inna federacja, albo by powstała nawet inna federacja i by to zrobiła, ktoś by się na to skusił, ta walka się musiała odbyć.
Prime na przykład.
I trudno, niech się odbędzie. Polski Związek zezwala na tę walkę.
Dobra, pytanie, jeśli chodzi o Mateusza. On mówi o tej walce, która go czeka gdzieś tam chyba w Fejmie, walka wieczoru, to jest walka z Dominikiem Zadorą, twoim zdaniem?
Walka wieczoru, że to będzie, to tego nie wiem, ale kurde, no nie, wiesz co, no nie chcę mówić też, bo obiecałem Fejmowi, że już nie będę lików robił żadnych, nawet jak się coś gdzieś wiedziałem.
Czy no jakaś taka mocna? No nie, ale czy twoim zdaniem, czy to będzie walka z Dominikiem Zadorą?
Kurde, ja wiem, jaka to będzie walka, jak opowiem moim zdaniem, to będzie zdanie, wiesz, to będzie zdanie, <laughs> więc nie swoim zdaniem to chyba nie.
Powiedz swoim.
<laughs> Nie, no nie, nie wiem, nie mogę mówić.
Dobra, ale jakby doszło do takiej walki, Mateusz Murański kontra Dominik Zadora, to Mateusz ma w ogóle jakiekolwiek szanse? Twoim zdaniem?
Moim zdaniem nie ma żadnych szans. Mateusz ma po prostu twardą głowę. Widzisz, to, że z Vasco coś tam się pokazał, on uważa to za sukces, że wytrzymał z Vasco, z gościem, który ma, nie wiem, tam 60 walk w rekordzie, ble, ble, ble. Ale Vasco od dłuższego czasu przychodzi po wypłatę. Jakbyś zobaczył na Wotorę, a pewnie widziałeś walkę Vasco z Wrzoskiem, że z tego rozpierdoli w 15 sekund. W 15 sekund Vasco. Więc Vasco po prostu wychodzi. Zobaczymy teraz, jak pokaże się z Crazy. I tutaj będziemy wiedzieć, kim jest Vasco i po co Vasco przyjechał. Czy przyjechał tylko po wypłatę, czy rzeczywiście będzie się bił. Według mnie Vasco po prostu bez przygotowania tak sobie przychodzi i po prostu po wypłaty znalazł sobie, wiesz, Vasco, tak jak było wcześniej, że Norman po znalezieniu Polski i jest ten taki mem, że jedzie ten kaczor, ten wujek z Kneru na tym złocie, to tutaj jest mniej więcej podobnie. Tak Vasco odnalazł Polskę, freak fighty w Polsce i bez przygotowania po prostu będzie wychodził. Tak mi się wydaje. Zobaczymy zresztą teraz, jeżeli dostanie w pizdę od taty Załęckiego, to znaczy, że po prostu przychodzi tylko po wypłaty i nie ma sensu. I nie ma się czym chwalić w ogóle ten Mateusz.
Rozcinanie kuponów.
I nie ma się czym chwalić Mateusz, że z takim gościem przetrwał. On się chwali tym, że przetrwał wszystkie rundy. Tam podłączony był kilka razy.
Czyli z Zadorą nie ma żadnych szans.
Jak dla mnie, gdyby doszło do takiej walki, ale Dominik Zadora teraz operację kręgosłupa będzie miał w styczniu, więc może do tej walki nie dojść, ale jakby doszło, to stary, będzie wyglądało dokładnie jak na tym sparingu, który jest w internecie. Widziałeś ten sparing, nie? Bo to...
Zlikowałeś, bo powiedziałeś, że może do tej walki nie dojść. Czyli już...
Nie, no może dojdzie, może nie dojdzie.
<laughs> No, trochę się wygadałeś.
Nie. A, już mówię, kurwa, nie ma takiej walki. Nic pierwsze słyszę, ja nic o tym nie słyszałem. Chwalił się kiedyś taki łysy chłopak, podobny do tego, co tam daje wywiad.
Metoda wyparcia.
Chwalił się kiedyś w kuluarach, że taka walka ma być, ale to nie wiem, czy to prawda.
Dobrą metodę wyparcia dałeś. To nie jest mój brat, nie wiem, o czym mówisz.
Nie wiem, o co ci chodzi w ogóle.
Albo jak zeznania są, to zawsze trzeba mówić, nie wiem, nie pamiętam.
Tak, nie wiem, nie pamiętam. A gdzieś słyszałem takie zeznania ostatnio, chyba u ciebie na kanale.
<laughs> No chyba tak.
Tak było, też nie wiem, nie pamiętam. To właśnie ładnie powiedziały, właśnie tam pokazywali, jak trzeba dawać zeznania.
Słynne zeznania. To metoda wyparcia.
Charakternym być. Nie wiem, nie pamiętam.
Nie było takiego czegoś.
Nie było takiego czegoś.
To jest mój brat.
Tak.
No dobra, ostatnie pytanie, jeśli chodzi o sytuację Prime MMA, bardzo słaba sprzedaż pay-per-view.
Jak ty to widzisz w przyszłości? Ta gala ma szansę się utrzymać w przyszłym roku? Mówimy tu tylko o przyszłym roku, 2023 rok, no bo już zorganizowali 5, tak? Czy 4 gale?
Chyba 5 już było, nie 4 były, 4, teraz będzie piąta, tak?
4 gale tylko w tym roku, bo oni wystartowali. Są szanse, żeby przetrwali, czy to już idzie równia pochyła?
Wiesz co, no zobaczymy, co się będzie dalej działo. Z tego, co słyszałem, to oni po prostu mają pewien budżet, który mogą przepalić, jeszcze go nie przepalili. Mają parę pieniędzy na wydanie po prostu.
Są szufle i ładują do pieca.
Tam jest po prostu tak.
Ładują do pieca.
Czasami to robią trochę mądrzej, czasami to robią trochę gorzej, ale mają jeszcze pieniądze. Z tego, co wiem, te pieniądze jeszcze się nie skończyły, jeszcze są. Więc wszystko zależy, jak będzie dalej, wiesz. Kurde, no tutaj też była trochę koniunktura słaba, no gdzie był Mundial, Prime, karta nie była, no może, kurde, no nie wiem, pójdzie Popek z tym walkę wieczoru, spoko nawet, ale czegoś tu brakowało jednak, wiesz, brakowało.
No karta też nie była taka...
Poprzednia gala im się sprzedała, także coś zarobiła, a dużo mniej zapłacili za kartę. Tutaj nie wiem, może rzeczywiście też jest zbieg jakichś niefortunnych wydarzeń. Słuchaj, to jest koniec roku. Tych gal już było w chuj. Fame'u ile były? 4, 4 High League'i, 4 te, opie co 16 gal.
Kumulacja.
16 gal w Polsce, koniec roku, jeszcze mundial. Ludzie mają już troszeczkę tego dość. Stary, ja wchodzę na tego YouTube'a i mi się pokazuje, kurwa, tylko freak fighty. I opie, już mam naprawdę, już powoli mam tego, kurwa, dość.
To jako prezes może coś podziała, żeby tego zminimalizować.
Zmniejszyć trzeba, tak?
Częstotliwość, tak.
Albo też zrobić jakieś wydarzenie. Kurde, fajnie by było jakby, wiesz, widzę, że to może dąży do takiej synergii. High League, Fame, nie wiem, zrobić właśnie, wymieniać się z zawodnikami, może zrobić wspólną galę, niech zrobią pas 8-4, ja wygram za niedługo, bo wygram, bo daję sobie wszystko na treningach i muszę ten pas wygrać. Chętnie bym zawalczył o dwa pasy, być mistrzem multi, tych zajebista sprawa by to było. Ja widzę potencjał w tym, że jest tyle tych wszystkich, ale oni musieliby się dogadywać. Musieliby się dogadywać. Właśnie Polski Związek musiałby, oni musieli przyjść do siedziby Polskiego Związku, wszyscy włodarze siedzimy i ustalamy.
Do ciebie?
Ustalamy daty, ustalamy kiedy konferencje, nie wchodzimy sobie kurwa w ten, robimy, słuchajcie, tu musimy zrobić przerwę, ludzie muszą od tego odpocząć, od tych freak fightów, bo to widzisz, kurwa, jak będą tak napierdalać gala po gali, widzisz, teraz też znowu, nie? Jest w lutym Fame, w marcu High League, znowu gala po gali, znowu to może być ten, ustalamy, słuchajcie, my robimy teraz tak, my robimy galę w Ergo Arena Gdańsk w styczniu, okej, to my robimy na drugiej części Polski w Krakowie, robimy w lutym, spoko, inni ludzie, inny okres, będą no to Prime mniejszy, dobra, to my zrobimy w Szczecinie, chuj tam, mniejszy obiekt, no my też mniejsza gala. I wiesz, i to było fajne, jakby siedzieli się dogadali, myślę, że wtedy to było sens, a tak oni napierdalają, konfa po konfie, skończyła się jedna gala się skończyła, zaraz się zaczyna konferencja, nie ma 2 tygodni przerwy i ludzie też już mają, już nie wiedzą, co się dzieje, wiesz, dawniej to ludzie śledzili i tak dalej, a teraz kurwa już ludzie mają powoli tego dość, więc może jak oni by to dogadali, usystematyzowali, podzielili tą Polskę na 4 i wiesz, w każdym tam części roku inna federacja w innym tym, może by to miało miejsce, ale jak to jest cały czas Gliwice, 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 Atlas Arena, Atlas Arena, Atlas Arena, Gdańsk Ergo Arena, cały czas kurwa te same areny, to ludzie już mają kurwa dość, no.
No nie ma na przykład 2 tygodni przerwy. Coś. Może też do mniejszych aren przyjechać, do Wrocławia na przykład.
No Prime właśnie fajnie robi, widzisz, na przykład w Szczecinie pełna hala była, pomimo tego, że pay-per-view słaby wynik, ale hala pełna, nie? No, a tylko, że nie wiem, ta hala miała 3-4 tysiące ludzi, no nieważne, no ale jednak ludzie chcą to jeszcze oglądać, tylko kurwa no.
Dla mnie jest tego za dużo po prostu i coś się musi wydarzyć, albo wreszcie właśnie musi powstać taki prawdziwy związek, który rzeczywiście wszystkich i będą mieć kalendarium, kurwa, robią sobie terminarz i nie będą sobie wchodzić w parady. Bo to jest straszne, że tu się kończy gala, a już za tydzień czy za dwa jest konferencja kolejnego, nie? Kolejnej. Teraz akurat będzie przerwa. To jest ostatnia rzecz i dopiero na początku stycznia jest pierwsza konferencja Fame'u, więc jest chwilę przerwy, miesiąc, nawet, no niecały miesiąc, 20 dni przerwy będzie, stary, więc też ludzie nie zatęsknią. To powinno być tak, żeby chociaż 2-3 miesiące nic się nie działo, ludzie zatęsknili za tym i chętniej będą to oglądać, no. Ej, tak, dzięki.
Miłej gali.
Dobra, idę już.
Jeszcze chciałeś coś jeszcze dodać?
Nie, bo ja się w ogóle tak mam dużo rozmyśleń na temat właśnie tego wszystkiego, ale to innym razem.
Dzięki.